Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Staniszewski i jestem historykiem literatury. Na co dzień mam przyjemność pracować jako asystent w Katedrze Historii Literatury Staropolskiej Wydziału Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego i zajmuję się literaturą dawną. Literaturą dawną popularną, związkami między literaturą a sztukami wizualnymi, literaturą i kulturą dawnego Krakowa oraz badania nad piśmiennością. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o mojej książce Historyje krakowskie. Funkcjonowanie narracyjnych tekstów popularnych we wczesnonowożytnej aglomeracji krakowskiej, która jest rezultatem kilkuletnich badań, które były umożliwione przez grant przyznany mi przez Narodowe Centrum Nauki w konkursie Preludium i która to książka wyjdzie niebawem nakładem wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego. W książce tej zajmuję się większością z tych spraw, o których Państwu przed chwilą wspomniałem, i zajmuję się też przede wszystkim kwestią historii w dawnym Krakowie. Czym są historie, o których opowiada moja książka? Mianem historii określamy proste opowieści, proste narracyjne historie o różnej tematyce. Mogą to być fabuły przygodowe, fabuły miłosne, fabuły komiczne, bądź teksty mające służyć umoralnieniu czytelnika. Bohaterami tych tekstów były takie postaci jak gruby i sprośny, ale bardzo wymowny Marchołt, jak cierpliwa Gryzelda, jak długo cierpiąca Magielona czy fantastyczna Meluzyna, bądź przemyślny Sowiźrzał. Postaci, których imiona nie mówią nam wiele, albo mówią bardzo mało, natomiast dla czytelnika lub czytelniczki w XVI-wiecznej Europie postaci te osoby były równie popularne jak postaci czytanych przez nas książek, komiksów, oglądanych filmów, seriali bądź gier. Teksty te i opowieści o przygodach tych postaci były znane w całej Europie, głównie dlatego, że były tłumaczone na wszystkie główne języki nowożytnej Europy, w tym też na język polski. Miejscem, gdzie te historie wchodzą w obręb kultury polskiej, jest właśnie Kraków, gdzie po raz pierwszy historie są tłumaczone na polski i wydawane jako książki drukowane. Dlaczego właśnie Kraków był centrum produkcji popularnych narracji? To było miasto, w którym splotło się wiele czynników w XVI wieku. Tutaj były szkoły, które tworzyły nowych potencjalnych czytelników tekstów, przede wszystkim religijnych, ale także być może tekstów popularnych. Tutaj też powstają pierwsze stałe drukarnie w mieście, których funkcjonowanie trwa dłużej niż kilka miesięcy. Takie zakłady jak zakłady Jana Hallera, jak drukarnie rodu Scharfenbergów, jak drukarnie małżeństwa Unglerów, czy też drukarnia na ulicy Gołębiej, znajdująca się niedaleko mnie, a założona przez Hieronima Wietora. Tutaj wreszcie działają tłumacze, którzy udostępnili historię po polsku tutejszym mieszkańcom, tacy ludzie jak Marcin Siennik, tłumacz Meluzyny, czy też jak Jan Skoszyczek, bakałarz Uniwersytetu Krakowskiego i mój starszy kolega, wybitny tłumacz literatury popularnej który przełożył historię o Marchołcie i historię o Siedmiu Mędrcach. Tutaj wreszcie działają księgarnie, które sprzedają te książki najpierw czytelnikom krakowskim, a następnie odpowiadają za rozprowadzenie tych tekstów po całym Rzeczpospolitej. W tytule mojej książki zawarłem słowo funkcjonowanie. To słowo funkcjonowanie jest dla mnie o tyle ważne, ponieważ te historie nie interesują mnie jako skamieliny literackie, słusznie bądź niesłusznie zapomniane przez późniejsze pokolenia czytelników, ale jako część codzienności. Część codzienności mieszkańców Krakowa, część ich codziennego życia, część świata, w którym się obracali. Moja książka jest książką o funkcjonowaniu innych książek, o funkcjonowaniu tekstów literackich. Innymi słowy, jestem zainteresowany tym, czym były te książki dla dawnych krakowian, jakie było życie tych książek w dawnym mieście, w mieście nowożytnym, w naszym mieście, czyli w Krakowie. Badając to życie, staram się prześledzić drogę książki od jej powstania, od jej przetłumaczenia i wydrukowania po moment, kiedy ta książka trafiała w ręce czytelnika. Moja książka składa się z trzech zasadniczych części. Pierwsza jest poświęcona produkcji książki. To znaczy tam w tej części zastanawiam się nad tym, w jaki sposób twórcy książki, twórcy literatury popularnej, a za twórcy literatury popularnej w tym czasie określamy, uważamy nie tyle autorów tych tekstów, którzy byli bardzo często nieznani lub żyli przed wiekami, ale tych ludzi, którzy adaptowali te teksty na użytek krakowian XVI-wiecznych czy XVII-wiecznych, czyli to będą drukarze, to będą wydawcy, to będą nakładcy, to będą też wreszcie tłumacze książek, tacy jak Marcin Siennik czy na przykład Jan Skoszyczek. Zadaję pytanie w książce o to, w jaki sposób ci ludzie reklamowali książki swoim czytelnikom, w jaki sposób, jaki obraz tych książek tworzyli u czytelników, którzy bardzo często nie mogli jeszcze nie wiedzieć, że książka może służyć też do rozrywki, może też służyć do sprawiania przyjemności, którzy bardzo często patrzyli na książkę przede wszystkim jako na narzędzie, które ma im pomóc w dostaniu się do nieba, wygraniu procesu sądowego albo zaradzeniu problemowi medycznemu. Zadaję pytanie o to, w jaki sposób, czy te książki były opłacalną inwestycją dla drukarzy i wydawców. Następnie zajmuję się kwestią sprzedaży książek, to znaczy zastanawiam się, na ile poważną częścią rynku książki, rodzącego się w Krakowie rynku książki drukowanej, mogły być te teksty. Jaka była droga tych tekstów z Krakowa do innych miast Rzeczpospolitej. Wreszcie, jak wpływały na funkcjonowanie tych książek takie czynniki jak cena tych utworów, jak reklama czy jak cenzura. Wreszcie zajmuję się kwestią czytania tych książek i czytelników.
Kim byli ci ludzie, jak oni podchodzili do tekstów popularnych, jak podchodzili do tekstu literackiego w ogóle, jakie sposoby patrzenia na książkę i na literaturę mogli wynieść z edukacji szkolnej, co mogą nam powiedzieć o nich testamenty, inwentarze mieszkańców dawnego Krakowa, które przejrzałem w Archiwum Narodowym na ulicy Siennej, przygotowując moją publikację. Wreszcie, jak czytano te książki, jak czytano te historie popularne? Czy dominowała ta lektura głośna bądź cicha? Czy trzeba w ogóle było umieć czytać, żeby poznać tego typu teksty? Moja książka, jak wspomniałem, jest książką napisaną przez historyka literatury i z zakresu historii literatury, ale pytania, które w niej zadaję, wymagają sięgnięcia poza moją specjalność zawodową. Jest to więc książka intertekstualna, żeby odpowiedzieć na pytania, które stawiam dawnej literaturze popularnej i czytelnikom tych tekstów. Sięgam też do szeroko pojętej historii książki, sięgam do historii druku, historii papiernictwa w Krakowie, czy też historii rynku książki. Sięgam wreszcie do narzędzi, które mi dostarcza demografia, czy też badania ekonomiczne, bądź historia społeczna, czy wreszcie badania nad piśmiennością, czyli badania nad tym, w jaki sposób zmienia się myślenie społeczeństwa, które sięga po pismo, które adaptuje pismo jako narzędzie podtrzymujące kontakty społeczne. Ta książka, o której Państwu opowiadam, jest oczywiście książką o książkach, ale jest też książką o dawnym mieście i książką o ludziach, którzy w tym mieście mieszkali. Ludziach różnych od nas pod wieloma względami, ale jednak czasami podobnych. Żeby zrozumieć tych ludzi, żeby poznać tych ludzi, często trzeba sięgnąć do takich materiałów jak teksty, ponieważ stosunek społeczeństwa do tekstu pozwala nam też czasami zrozumieć to, w jaki sposób dana społeczność, dana grupa ludzi mebluje sobie świat, w jaki sposób wyobraża sobie świat i to możemy, ślady takiego rozumienia dawnego Krakowa możemy znaleźć też w ich stosunku do tekstów popularnych. Moja książka Historyje krakowskie jest też książką, co trzeba powiedzieć, troszeczkę paradoksalną, ponieważ z jednej strony to jest bardzo mocno regionalna książka, książka mówiąca o kulturze literackiej tego miejsca, w którym jestem, czyli kulturze literackiej Krakowa, dawnego Krakowa, ale też książka, która bardzo silnie stara się powiązać literaturę popularną nowożytnej Polski z literaturą popularną Europy tamtego czasu. I nie jest to przypadkowe, ponieważ ten paradoks tkwi w samej tej literaturze. To były książki krakowskie, to były książki tłumaczone w Krakowie, wydawane w Krakowie, sprzedawane w Krakowie i z Krakowa wysyłane do innych miast Rzeczpospolitej, ale jednocześnie przygody Marchołta, czy Meluzyny, czy Magielony, czy też Gryzeldy znane były mieszkańcom Krakowa, znane były mieszkańcom Londynu, Paryża, Norymbergi i innych większych miast europejskich. I ten paradoks akurat jest dla nas prawdopodobnie bardzo zrozumiały jako ludzi, którzy szukają przyjemności i rozrywki we współczesnych tekstach zglobalizowanej kultury masowej. Jeszcze raz zapraszam Państwa do lektury mojej książki i dziękuję za uwagę.